Cześć, witaj bardzo serdecznie. Jeżeli jesteś stałym widzem, to już z tego miejsca chcę Ci podziękować za oglądanie poprzednich filmów, też za komentarz czy zadawanie łapek w górę. Bardzo mnie to cieszy. Jeżeli pisałeś do mnie na mailu, czy też na Instagramie, no to wiesz, że dziękuję za każdą prywatną wiadomość. Bardzo mnie cieszą wszelkie dyskusje, niekoniecznie dotyczące na przykład dzisiejszego filmu, tylko ogólnie, jeżeli możemy się powymieniać jakimiś uwagami na temat różnych produktów albo życia prywatnego poniekąd, to bardzo Ci dziękuję za wszelki taki po prostu kontakt. Jeżeli chodzi o dzisiejszy filmik, póki mam Twoją uwagę, to jeżeli masz ochotę, napisz mi w komentarzu pod spodem, z jaką grupą produktów Ty masz problem. I uwaga, uwaga, to nie musi być na przykład duża grupa produktów, czyli nie musisz mieć ich na przykład pięciu. Czasami już jeden produkt z danej kategorii po prostu nam przeszkadza, więc koniecznie napiszcie, co jest Waszą taką największą bolączką, z którą chcielibyście walczyć. Bo to jest bardzo istotne, żeby wiedzieć, że dużo, czyli nie wiem, piętnaście i dużo trzy, to w wypadku niektórych kategorii produktów jest dla mnie jakby na równi, czyli wiem, że z tych piętnastu zejdę, a z tej trójki mogłabym mieć problem, więc fajne jest takie uświadomienie sobie, ile to jest dla Ciebie za dużo, bo ja już po czasie wiem, ile to jest za dużo, bo nie maluję się od dzisiaj i nie stosuję swojej pielęgnacji od dzisiaj. No to co, idziemy już do filmu. Po tej stronie łóżka śpi mój mąż, bum, przy ścianach i chowam twarz e, po prostu w cegłach. To nie jest tak, że ja śmierdzę.
Czyli pomiędzy granatem, brązem
Idę taka goła w tamtych okolicach, bo ja pachnę mydełkiem,
i ciemną czerwienią jednocześnie.
kokoliną, dyskomfort podczas jedzenia w miejscu publicznym, e, środkami do mycia twarzy. Trzeci. Wszystko, o czym Wam mówię, jest szczere, czyli to, co dzisiaj zobaczycie, to są faktycznie kategorie produktów, nad którymi pracuję i nad którymi chcę popracować jeszcze bardziej, więc jest to dla mnie motywacja ku zmianie na lepsze. Kiedyś mówiłam, że nie mam problemu z kremami do dłoni i faktycznie nie mam, aczkolwiek zauważyłam, że mam o jakieś cztery kremy do dłoni za dużo, jeżeli chodzi o delikatną pielęgnację. Znalazłam na to zbyt, dlatego że po tej stronie łóżka śpi mój mąż i on zdecydowanie lubi zużywać lekkie, szybko wchłaniające się kremy do dłoni, więc to zejdzie. Natomiast jeżeli chodzi o mnie, potrzebuję tylko może dwóch albo i nawet jednego mocno regenerującego kremu do dłoni. Mnie nic innego, jeżeli chodzi o pielęgnację dłoni, nie interesuje, więc zdecydowanie jestem w stanie pozbyć się tych poprzednich i to w tym momencie są produkty, których po prostu mam za dużo, bo nie potrzebuję ani jednego. Pasty do zębów w pyłkach, w jakichś talkach i przy różnych takich rzeczach. Ale to są produkty niesamowicie wydajne. I teraz z ręką na sercu mogę powiedzieć, że w mojej łazience znajdują się trzy Prawie pełne opakowania pyłków. Rzadko kiedy je stosuję, nie ze względu na to, że mi się nie sprawdzają, że nie widzę różnicy i tak dalej, ale ze względu na to, że notorycznie jak się śpieszyłam, a zazwyczaj jak człowiek myje zęby, no to się śpieszy, po prostu wysypywałam te opakowania, albo gdzieś się tam to zlepiało i w momencie jak ciągnęłam za górę opakowania, to było takie bum i nagle to było na moich ubraniach, na połowie łazienki i tak dalej. Albo też jak zostawiałam to na wierzchu, to mój mąż to zrzucał, to wpadało do umywalki, gdzieś tam nasiąkało wodą. No, mogłabym teraz podać trzydzieści przykładów e, po prostu niezamierzonego niszczenia tego produktu. I jeżeli chodzi o te produkty, to aktualnie uważam, że mam ich za dużo. Mógłby spokojnie wystarczyć jeden, ze względu na to, że właśnie ta trójka to już jest za dużo. To są bardzo wydajne produkty, zbyt często ich teraz nie używam, musi mnie najść ochota, muszę je wyciągnąć z opakowania, a raczej z pudła pod umywalką, bo już ich ze względu na to na umywalce nie trzymam. Zdecydowanie mam ich za dużo, nie powinnam ich tyle mieć, jeden spokojnie by wystarczył. Następny produkt to już zdecydowanie no, taka bolączka osób, które mają już trochę kosmetyków i która może dotyczyć również Ciebie. Jest to nic innego jak pojedyncze cienie. Ja mam ich za dużo i za dużo w tym wypadku to jest jakieś osiem. Tak, wydaje mi się, że będę mieć osiem takich cieni. I jeżeli chodzi o te produkty, o ile na przykład uważam, a nie mam takiego w swojej kolekcji, powinnam mieć taki jeden cień, wiecie, ultra czarny i jeden taki ultra błyszczący do kącika, że jak na przykład gdzieś biorę paletkę na wyjazd i tam takich cieni nie mam, to dobiorę sobie te dwa. To o tyle teraz w mojej kosmetyczce, w mojej toaletce wygląda to tak, że mam wąską przegrodę na te produkty i no zazwyczaj nie korzystam z tych jedynek. Leżą gdzieś odłogiem, nie są przeze mnie używane, są bardzo często pomijane, jeżeli chodzi o używanie na co dzień. Rzadko po nie sięgam. Już bym musiała wziąć dwa te cienie na wyjazd, to już wolę wziąć jakąś małą trójkę i tak sobie radzić. Więc u mnie zdecydowanie mam tego za dużo. Nie powiem, że to nie kusiło, bo wielokrotnie kusiło do kupienia jeszcze jakiegoś produktu i może tak zrobię, ale to już będą właśnie takie kolory, jak mówiłam, czyli na przykład ultra mocna czerń, ultra jasny kolor, taki wiecie, do kącika, który uzupełni mi każdą paletę. Takie produkty, a nie jedynki, z których nie będę korzystać. Nazwijmy ciemne.
I tymi ciemnymi u mnie, których zdecydowanie nie potrzebuję, są ciemne lakiery do paznokci. Wszystkie brokatowe, błyszczące, złote, jasno-różowe, jasno-beżowe zużywam. One są cały czas w użyciu, cały czas z nich korzystam. Ale mam nazbieraną dużą kolekcję czerwieni, dużą kolekcję brązów, to jest jakieś też sześć, czerń i inne różne kolory ciemnych lakierów do paznokci, których kiedyś nakupowałam, które możliwe, że są zeschnięte, bo nawet nie wiem, jaki jest ich stan w środku opakowania, których zdecydowanie nie potrzebuję. Źle się czuję z ciemnymi paznokciami, to nie jest nic złego, ale mi to po prostu nie pasuje. Uważam, że odpryski są od razu widoczne, że muszę wtedy, malując takie paznokcie, mieć świadomość, że za trzy dni one będą wyglądać źle i będę musiała to robić znowu. Ja też nie jestem osobą, która maluje paznokcie u stóp, może to źle wyglądać w waszych oczach, ale po prostu nie lubię tego robić i raz, kiedy mam pomalowane paznokcie u stóp, to jest może jeden miesiąc łącznie w kategorii dwunastu miesięcy w roku. jeden na dwanaście, jakby to podsumować, a myślę, że może być to i nawet mniejszy okres czasu. Przyznam się, nawet czasami na wesela tego nie robię i idę taka goła w tamtych okolicach. To porozmawiajmy teraz o produktach, których mam za dużo, dlatego że ich praktycznie nie zużywam. I teraz, zanim Wam powiem jeszcze, co to jest, to chciałabym Wam powiedzieć, że to nie jest tak, że ja śmierdzę, bo ja pachnę mydełkiem, kokolino, środkami do mycia twarzy, kremikiem, produktami do stylizacji włosów, <laughs> a więc już wiecie, o czym mówię. Oczywiście mówię o perfumach. Perfum uważam, że mam za dużo, dlatego że wielokrotnie było tak, że na przykład latem, i to jest prosta reakcja, psikałam się perfumami i gdzieś mi tam wychodziły plamy od słońca. Albo na przykład używałam perfum, które bardzo wniknały, wnikały w ubrania i nawet po praniu, tak, mam takie perfumy, które nawet po praniu było czuć na ubraniach. I jakoś tak e, nie mam też lekkiej ręki, więc jeżeli już pachnę perfumami, to także połowa osiedla jest w stanie wyczuć, czym ja pachnę i połowa galerii handlowej będzie wiedzieć, że to ja. Tak więc nie mam lekkiej ręki. Lubię śmierdzące, specyficzne perfumy, czyli takie bardzo ciężkie, bardzo konkretne, takie, że nie pomylisz tego zapachu z żadnym innym. Więc tak, ktoś kiedyś powiedział, jak to jest, że mówisz, że twoje perfumy mogą śmierdzieć. Uwielbiam śmierdzące perfumy. To jest po prostu mój must have. Jeżeli perfumy śmierdzą, jeżeli zapach ich jest dla Ciebie dyskusyjny, to jakbym ja je dostała, byłabym przeszczęśliwa, <laughs> wierzcie mi.
Więc tak, mam za dużo perfum, dlatego że uzbierało mi się na przykład z prezentów trochę delikatniejszych perfum. Jak coś jest bardzo słodkie, cukierkowe, to też mam komu to oddać, ale aktualnie od dawna nie kupuję i bardzo kusi, bardzo kusi, ale mam kilka swoich perełek, które używam od okazji do okazji i na co dzień naprawdę możecie pomyśleć, że to jest coś złego. Jeżeli macie jakąś swoją opinię na ten temat, to koniecznie dajcie mi znać. Ale ja nie pachnę perfumami. Pachnę, tak jak mówiłam, kokolino, mydełko, czystość, świeżość, dawanie znać, że tak, byłam dzisiaj w wannie, więc generalnie na co dzień nie potrzebuję perfum i jakoś wolę ubierać je stosownie do okazji niż na co dzień. Mianowicie ciemne szminki. I nie mam tutaj na myśli ciemnych czerwieni, bo u mnie jak nie chce mi się malować oczu, a muszę gdzieś wyjść, to zdecydowanie robi to robotę. Natomiast mam na myśli ciemne fiolety, ultra, ultra ciemne brązy. Jakieś tam produkty o kolorze mocno nieokreślonym, czyli pomiędzy granatem, brązem e, i ciemną czerwienią jednocześnie. I teraz tak, są to produkty na pewno niektóre o dyskusyjnej dacie ważności. Są to produkty, które na dzień dzisiejszy źle się czuję po prostu malując się nimi, dlatego że nie mówię, że to jest przesada, ale wiem, że za bardzo zwracam uwagę i żebyśmy nie myśleli, że chodzę przy ścianach i chowam twarz po prostu w cegłach, bo nie jest tak, ale źle się czuję. Wiem, że ktoś może sobie pomyśleć, że mm, no trochę przesadziła, albo na przykład mam dyskomfort podczas jedzenia w miejscu publicznym, bo nie wiem, czy to się nie zżarło, czy jest dalej tutaj, czy tego nie ma. I chciałabym zdecydowanie jakoś wypracować te produkty na tej zasadzie, żeby nie mieć ich wcale. Jestem ciekawa sama, ile tam tego jest, ale są kolory, które zawsze zużyję, a zdecydowanie jeżeli chodzi o ciemne brązy, granaty, fiolety i tak dalej, jest tego za dużo, tego trzeba się pozbyć i zdaję sobie sprawę ze skali tego problemu. Bo nawet jeżeli wydaję na taki produkt dziesięć złotych, a użyłam go trzy razy, to był to wydatek zupełnie nieopłacalny. Skoro jesteśmy jeszcze na końcówce wakacji, to nie ma lepszego momentu niż powiedzenie Wam o tym teraz. Uważam, że mam za dużo mini produktów. Swego czasu dość dużo ich kupowałam, bo lubiłam sobie też przetestować dużą, em, po prostu dużą pojemność poprzez małą. Też część dostawałam. Uwielbiam, naprawdę jestem może takim małym chomikiem, ale uwielbiam, jeżeli mam przy zamówieniach internetowych możliwość dostania próbki czegokolwiek, to ja się zawsze zgłaszam, zawsze wpisuję kod na próbki dodatkowe i tak dalej, bo uwielbiam takie małe rzeczy testować, ale okazuje się, że po pewnym czasie mam ich po prostu za dużo. Dlatego, że jeżeli jadę na, na wyjazd i mam próbkę żelu pod prysznic i musiałabym ich zabrać siedem tych takich próbek niż jedną seteczkę e, przelaną z pojemnika, no to jest już to dla mnie minus. Tutaj odczuwam pewien dyskomfort, jak Wam o tym mówię, bo z jednej strony wiem, że mam ich za dużo, z drugiej strony wiem, że ja je zużywam. Moimi ulubionymi próbkami są zdecydowanie próbki podkładów, te zużyję zawsze, i próbki e, kremów do twarzy też zużyję zawsze, ale na przykład żeli już nie powinnam mieć, nie powinnam mieć próbek żeli, nie powinnam mieć próbek balsamów, dlatego że te akurat dwie grupy produktów uwielbiam sobie przelewać do pojemników, mam te setki i zawsze do tych pojemników przelewam. Powinnam tutaj znaleźć jakąś równowagę. Nie wiem, jak jest u Was, ale u mnie piątka, jeżeli chodzi o palety do konturowania twarzy, to jest już to za dużo, dlatego że o nich zapominam, że ich nie używam, że na wyjazdy wolę i tak wziąć trzy rozświetlacze swoje ulubione, jeden swój bronzer, który mam i generalnie posługiwać się tymi produktami, ewentualnie tą właśnie jedną paletką, niż brać te wszystkie większe pudełka, gdzieś się tam upychać, używać tego prawie tyle co nic. Więc na dzień dzisiejszy wiem, że palety do konturowania twarzy, wiecie, bronzer, rozświetlacz, róż i tak dalej, jest to dla mnie za dużo. Chcę je w końcu zużyć, jedna jest już prawie na zużyciu, druga jest już produktem dyskusyjnym, jeżeli chodzi o datę ważności. Po prostu się tego pozbyć i tak, wcześniej mówiłam, że mam za dużo pojedynczych cieni, teraz uważam, że wolę mieć dużo pojedynczych rozświetlaczy niż jakieś takie palety niewiadomego przeznaczenia. Jeżeli chodzi o następną grupę produktów, to będą to zdecydowanie żele pod prysznic. I już, uwaga, z tego praktycznie wychodzimy, dlatego że ja mówiłam Wam dwa lata temu o tym, że mam ich za dużo, rok temu, że mam ich za dużo i uwaga, ja ich nie kupowałam, ja je cały czas od ludzi dostaję, ja je dostaję na prezent, ja je dostaję jako gratis do jakiegoś zamówienia, mam ich po prostu za dużo. Zostały mi do zużycia dwa ostatnie żele pod prysznic i później przechodzimy na mydła, jesteśmy bardziej ekologiczni, bardziej w kierunku pielęgnacji ciała, nie będzie żeli pod prysznic w dużych opakowaniach w mojej łazience. Ja wiem, że to ślicznie pachnie, że to ślicznie wygląda, ale mam dość wyrzucania tony plastików w miesiącu, w każdym miesiącu w moim życiu. Produktów, następna grupa produktów zdecydowanie tyczy się jednej mojej szuflady w łazience. Jest to szuflada z balsamami. I do dzisiaj zużywam te balsamy no już lepiej niż kiedyś, ale dalej powoli, bo są to produkty bardzo wydajne, przynajmniej ja na takie się decyduję. Kierunkiem, w którym chciałabym iść, to posiadanie oczywiście Palmersa jak zawsze, czegoś mocno regenerującego, bioolejku, czegoś z aloesem i balsamu zapachowego. E, tutaj palec poszedł aż tak, dlatego że uwielbiam balsamy, które pachną jakimiś perfumami. E, wtedy najlepiej się czuję, to są moje balsamy, że tak powiem, wyjściowe. One nie muszą mocno pielęgnować, ale zapach taki, wiecie, perfumeryjny, stricte pod jakieś perfumy, chociaż niekoniecznie. Uwielbiam po prostu taką pielęgnację, że jak czuję, że to ciało wydziela jakiś tam konkretny zapach jakichś fajnych perfum, których wcale nie musiałam mieć, To bardzo się cieszę, więc to by była na pewno piąta grupa produktów, które zawsze zużyję i które warto mieć, ale balsamów ogólnie mam za dużo. Kochani, to są już wszystkie moje pro- grupy produktów. Było ich albo dziewięć, albo dziesięć, teraz już dokładnie nie pamiętam. Dajcie koniecznie znać, czy jesteście jakąś grupą produktów u mnie zaskoczeni. To znaczy, że na przykład nie spodziewałyście się, że jakaś grupa produktów jest u mnie problematyczna, albo może na przykład moja trójka czy czwórka, na którą Wam narzekałam, u Was jest liczbą śmieszną, bo macie na przykład tego dużo, dużo więcej i zupełnie Wam to nie przeszkadza. Jeżeli macie ochotę, to oczywiście zachęcam do subskrybowania, dodawania łapki w górę i do komentarza. Jeżeli chcecie w inny sposób się porozumieć, no to przypominam, jest mail, jest moje prywatne konto na Instagramie. No to co, do następnego, trzymajcie się, widzimy się w przyszły weekend. Ja nie zapomnę.